Słuchajcie, ale jaja. Ja tutaj gadu gadu, opowiadam wam różne historie niezwiązane z drapkami. Patrzę, a tutaj już dawno się nie nagrywa, także nie wiem, na jakim etapie skończyliśmy poprzedni film. W każdym bądź razie sprawa wygląda tak. Dzisiaj przywiozłem 35 zdrapek. Zostało 5 do zdrapania, gdzie nie wiemy, co jest. Mamy 8 pełnych, tylko 8. 8 i w każdej jest tylko 2 zł, czyli jutro wymieniamy te 8 na 8 zdrapek. I nic więcej, bo wszędzie jest tylko po 2 zł. Ta cała sterta jest pusta. Także słuchajcie, skoro ja nic nie trafiłem dużego, no to ktoś inny ma szansę. Także kupujcie, bo gdzieś tam cały czas jest 50 tysięcy. No chyba że tutaj będzie. Przypomnę tylko, że Lucky7 jest w sprzedaży od roku. Jest 70% losów sprzedanych. I matematyczne szanse na wygranie głównej nagrody no strasznie wzrosły, bo z 12, jakie były na początku, tylko 3 są zdrapane, a 9 cały czas jest gdzieś w Polsce, jest gdzieś w kolekturze, jest być może tu, zaraz zobaczymy. Dobra, nie przedłużamy, bo za chwileczkę tutaj się miejsce skończy i nie zobaczycie, co wydrapałem. Tu już zacząłem drapać 26 i 12 to są nasze szczęśliwe liczby. Niestety w pierwszym rządku nie ma nic takiego, w drugim też nie ma nic takiego. Także to jest kolejna pusta zdrapka. Nic tam nie przybyło, nawet 2 złote. Fajnie by było mieć chociaż 10 zł, tak żeby, przepraszam, 10 losów po 2 złote, żeby chociaż tych 10 zdrapek jutro przynieść. Także no, niech tutaj dwie się chociaż trafią i jutro będziemy mieli co drapać. Niestety wygląda to słabo, mizernie. Nic nie wygraliśmy. W bonusie też nic nie ma. Zostało co nam? Zostały nam 3 zdrapki. 3 zdrapki, słuchajcie, do zdrapania. Szczęśliwymi liczbami to jest 11 i 22.
Jest szczęśliwa siódemeczka. 2 złote myślę, że tam jest. Ja tak myślę, a kto myśli inaczej? Tu o jakie kwoty gramy? 500 zł, słuchajcie. Tutaj o co? O dwie dychy jest 15, tutaj co? 4 złote jest 21, czyli co zostaje nam tylko ta szczęśliwa siódemeczka i tak jak myślałem jest 2 złote. No ale jeszcze jeden takie 2 złote i będziemy mieli jutro 10 do zdrapania. Słuchajcie, 23. No mniej niż 2 złote nie może być, także fajnie, sprawdza się. 19. Tutaj co jest? 11. Tutaj jest 14, 22. No nie. Co, sprawdzamy? Ha, jest 5 zł nawet. No to tragedii nie ma. Jutro się też nie nudzimy i może będzie bardziej owocny wieczór jutrzejszy. 19 i 23 to jest nasza ostatnia szansa. Może takim ostatnim rzutem na taśmę coś tam większego nam wpadnie. Nie ma. Nie ma nic. Nie przedłużam. Kurna, jeżeli ktoś wytrzymał do końca, no to kurna, podziwiam was. Bo mi te drapanie już się nudziło. Jutro te zdrapki wymieniamy na nowe. Nie dokładamy ani złotóweczki. I być może jutro będzie coś więcej. I pamiętajcie, skoro ja miałem tyle pustych, to gdzieś tam u was muszą być pełne. Piszcie, jeżeli coś wygraliście takiego konkretnego, od 500 w górę, dajcie znać. Narka i wysokich wygranych. Pamiętajcie, nie dziękujcie.